Piotr Mróz jest zdecydowanie tanecznym objawieniem programu. Już od pierwszego odcinka pokazał, że ma talent. Podobnie jak Magdalena Kajrowicz, wiele razy został doceniony przez jury. Obie pary szły łeb w łeb, jednak decyzją widzów, aktor zdobył kryształową kulę, a oprócz tego otrzymał spory zastrzyk gotówki. Wiele osób jest ciekawych, na co przeznaczy wygraną. Dziennikarz Faktu zapytał go o to tuż po finale. Piotr Mróz zaskoczył swoją odpowiedzią. Wiemy też, co zrobi z wygranymi pieniędzmi jego partnerka taneczna, Hanna Żudziewicz. Piotr Mróz w rozmowie z Faktem na pytanie odpowiedział wymijająco. Zażartował, w dalszej części wywiadu poinformował, że od razu wraca na plan serialu. Chce również poświęcić więcej czasu swojej ukochanej, Agnieszce Wasilewskiej. Wracam od razu do pracy. Wakacje troszeczkę później, na pewno sobie na nie pozwolę, bo chcę też nadrobić czas. Zaniedbywałem trochę swoją partnerkę, bo skupiłem się na programie i chcę jej to w jakiś sposób zrehabilitować. Hanna Żudziewicz, która prywatnie spotyka się z tancerzem z programu, Jackiem Jeschke, za wygraną otrzymała 50 tysięcy złotych. Przeznaczy ją na remont mieszkania. Piotr Mróz najbardziej jest znany z roli aspiranta Kuby Roguza w serialu Gliniarze. W swoim aktorskim portfolio ma role w takich produkcjach jak Lekarze, Policjantki i Policjanci, Ojciec Mateusz, Przyjaciółki, W rytmie serca, czy Barwy szczęścia. Mało kto jednak wie, że swoją aktorską przygodę zaczął od roli w serialu Klan, wcielając się w rolę barmana. Piotr Mróz związany jest z modelką Agnieszką Wasilewską. Ma także brata bliźniaka. Dosyć zabawny jest fakt, że brat znanego z serialu Gliniarze aktora, w prawdziwym życiu jest policjantem.